Siema, z tej strony Velociraptor. Dzisiaj już kolejną sobie misję przejdziemy w grze LEGO Batman Trójce poza Gotham. No to do dzieła. No to co wybieramy? Bo mamy tu w sumie teraz dwie do wyboru. Kolor nadziei i intrygująca historia. No to bardziej kolor nadziei na razie mi odpowiada. No jasne, że chcemy tryb fabularny, no. Dobra, niebieska to będzie latarnia i tam będą dziwne papugi występywać z tego co widzę. Się nie odzywam.
I'm picking up a distress beacon. It's Saint Walker.
Justice, just in time. I hope you can take care of some of the Reach dropships.
Aw, not the Reach! Bugs scare the diodes out of me!
There must be something on the body you can target, Cyborg.
Dobra, to mamy teraz wojnę wokół
Saint Walker, this is Martian Manhunter. We have engaged the Reach.
But why would a race of giant blue insects want to attack Odym?
statku czy to robaków? Coś 1 na 5, ale nie widziałem co.
Obviously because the Blue Lanterns have something they want.
The Reach want to steal our central power battery to consume its energy.
Nie wierzę.
See? I was right.
A, dobra, satelity.
Taking out the Reach mothership is our greatest chance to succeed.
Thank you.
Jeszcze tu mamy jeden, dwie.
Please be careful and remember, all will be well.
Tu by się przydała rakietka. To... Dobra, mini zestaw tu łatwo. Dash, ok. I czy tu mamy 4 na 5? Dobra, gdzie jest ostatni tam? Jest. Dobra. 5 na 5 i drugi mini zestaw. Easy. No jakby takie funkcje były w Star Warsach, to bym nie pogardził. Macka wychodzi. Co my z tą macką mamy zrobić? Dobra, wystrzeliwuję rakietę. Jeszcze? Oberwał. Oberwała. Znaczy się macka. Dobra, dwa mini zestawy są na koncie, więc no i co my tu dalej walczymy? 40 jakichś statków i jakieś 9 robali. Dobra, te robale to muszę Niszczyć za pomocą rakiet chyba? Albo po prostu ciało. Dobra, podwójna kombinacja. A rakieta jest. Też. I tu mamy jeszcze jedną. Dobra.
I'm too scared to look.
Zrobione.
Did we destroy the ship?
I kolejna macka.
Not yet, but I believe our strategy is working.
Dobra, to działa. W sumie łatwe. Raz. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dwa. Jeszcze trzecia rakieta potrzebna? Nie, niepotrzebna, bo chowasz właśnie mackę. No, no. O Boże. Jeszcze larwy. U. Zostałem porobiony. Nieładnie. Dobra. Rakieta by się przydała. No, traf, traf, traf. Dobra. Jeszcze dwa te olbrzymy. To...
Martian Manhunter to Saint Walker. We have neutralized the mothership.
Dobra, kolejna macka.
Martian Manhunter, we are under attack. Help immediately.
Did that sound scary to anyone else?
No my tu wojnę prowadzimy na kosmosie.
Saint Walker? The signal is gone. We must find and assist him now.
Dobra, raz. Teraz by się przydała kolejna rakieta, ale rakieta się nie chce zrespić. Dobra. Wielki karaluchowy statek padł. Dobra, i no i wylądowaliśmy.
We need to find Saint Walker amongst all this chaos.
<laughs> Dobra.
Mine.
This is where Saint Walker's signal was lost.
It's mine, it's mine.
He should still be close by.
No kurczę, Flash.
This planet seems nice.
Bez przesady.
Maybe we'll be safe here and not get ambushed.
Flash, sorry. Dobra, oczywiście, że trzeba monetki pozbierać. Nie, naszego statku nie rozbijaj, bo nie będziemy mieli jak wrócić do transportera.
Zaraz, co? Czy ja tu widzę mini zestaw?
Yeah! It's an ambush! We're not safe! It's not a nice planet! Help!
Jezu, żulki. Siomi. Tam coś jest, tylko nie mogę w stanie tego wziąć. Weźmy tutaj Marsjanina. Nie wiem, tu trzeba by było. Zaraz tu coś jest. Dobra. Raz, dwa i trzy. I mamy wielką kosiarkę lub rzek. Nie wiem, jak to się zwie fachowo. Dobra. No dobra, jest tu portal, to znaczy tunel dla niego. Ale zanim, to ja tam widzę bardzo fajną rzecz, zwaną fioletową monetą. A w ogóle zobaczmy na górę, czy coś jest na górze. Jasne, że jest. Dobra. To jest pewnie mini zestaw, no ale nie zdobędziemy go, bo cyborg nie może latać.
Stop before I make you stop.
A tu potrzebujemy postaci nurkującej, więc Batman. Czemu cię nie ma? Zaraz, co to było? Papugi. Nie.
This fight'll be over in a flash.
Dobra.
Stop before I make
Ciemno wszędzie. Więc tu potrzebujemy Robinka, a tu weźmy już Marsjanina.
Whoa! If I had arms that big, just think of how much stuff I could carry. Oh man, I don't even want to think about what that tentacle's attached to.
Niebieska monetka oczywiście, że weźmiemy.
Forgive me, my large friend, but we must pass.
O, mordka coś mordka przypomina
Oh dear. Perhaps I should have offered it some Chonko's cookies instead.
Did you say you've got cookies?
normalnie tego
I want cookies!
mordę Stitcha z filmu.
W takim kosmicie niebieskim. W sumie jakby nie patrzeć, to by się zgadzało. Dobra. Czemu nie dolatuje? Można Flash wiedzieć, jak ty się tam znalazłeś?
We did it! Do you think it's really gone?
Dobra. Nie wiem, jak ty się tam, Flash, znalazłeś, ale okej.
I don't think we should wait to find out. Unless it comes back with presents for us.
Dobra, tam gdzie się co tam łaź? Gdzie? Aha, tak go pomylił z lawą. Ja znowu Metropolisa. Dobra. No a tu go nie weźmiemy i nie uratujemy, bo nie mamy ani Brainiaka. No tutaj go osobnego nie robimy, bo tak czy siak nie będziemy mieli jednego. Ale tu oczywiście, że robimy.
Oh, man! Now what?
Znowu żółki. Dobra, dobra, już flash, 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 spokój.
You can run. Fast.
Dobra, to trzeba schować. I dobra.
Weźmy kostium magnetyczny. Dobra. Dobra, nakarmę tego. Tą muchołapkę chyba. Nie wiem, czy to muchołapka, czy nie, ale roślina mięsożerna. I tu pyk. Dobra, zanim tutaj przejdziesz.
I fear that at this size, my chances of fighting this tentacle are not good.
Don't worry, Manhunter. I'll help. As long as I can keep my distance.
Przeszłaś, przeszłaś. Teraz ty. Nie ty, nie ty. Nie ty. Ty. Bardzo proste to. Najpierw. O. Flash. Mogę zdobyć tą monetę.
It's Saint Walker. We have to save him.
He's being held by those magnets! I think I can free him!
I still don't see what's in it for us.
Dobra. Zadziałało. No Brainiaca potrzebujemy i widzę, że tu jeszcze potrzebujemy Plasticmana. Znaczy to Brainiaca. Normalnie w kręgle gram. Nie w Batmana, nie w żadne Lego, tylko w kręgle. Jak podchodzą te żółki i takie tam, o nie, nie mamy Salomona Grandiego, a tu potrzebny nam jest. O Boże. Dobra. Pozbieramy to, co się da. Pewnie to jest ostatni etap misji.
1 na 3. Dobra, tu widziałem 2 i 3. Łatwy mini zestaw. Dobra.
Thank you for your help, my friends. I hoped you'd come in time.
Saint Walker, we disabled the Reach mothership, but they're still attacking.
Dobra.
A scarab beetle is heading for the Blue Lantern power battery. We have to stop it.
Pielgrzym, mógłbyś się trochę pospieszyć? Bo mamy jeszcze cały świat do uratowania. Dobra, pomoże. Rozgrywka rozgrywkowa. O! 1 na 5. No przepraszam, ale no nie było dojścia do tego pierwszego, więc sobie dałem spokój. Aha.
Many thanks, my friends. The Blue Lanterns are indebted to you.
We require your assistance to revert the damage Brainiac caused.
No nie, tam chyba była postać za tą ścianą. Najgorzej, że mi się nie chciało zmienić w ogóle w tego dużego.
I hope I can help.
A cyborg jak zwykle się boi małych rzeczy. No i ukończyliśmy kolejny poziom pod nazwą Kolor Nadziei. No trochę już mamy tej forsy. Przyznam, że mamy już trochę. A ten święty pielgrzym wygląda jak ze Star Warsów. Jak jeden Jedi. Ile nam zabrakło? 8% do stówy. Aj. Dobra, Adama Westa widziałem, więc no. Ale nie mamy Brainiaka, więc nic na to nie poradzę. Mamy 4 mini zestawy, więc no. I odblokowujemy świętego pielgrzyma. I tylko jego. No, jeden złoty klocek. No. No i kontynuuj tryb fabularny.
I love this place!
I've been here before. I'm so glad it's intact.
How about a tour?
Sorry, no tour. I need to make sure you guys don't run off.
Love this!
Jeez, when are they gonna be back to normal?
Now, using my super strength, I will compact these crystals, while using my super vision to make sure I'm duplicating the exact crystalline structure of the shard.
Yawn. What does Wonder Woman see in you?
I have to get going on this. But Wonder Woman likes me? <laughs> Did she tell you that?
Dobra, więc już jak skończyliśmy kolejny poziom, no to jak zwykle trzeba się pożegnać pod koniec odcinka. No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach.